Witajcie moi widzowie, z tej strony eRTe. Wracamy po dłuższej przerwie, niestety dopadła mnie choroba i chwilowo nie mogłem nagrywać, ale już dzisiaj wracamy. Jesteśmy teraz, z tego co pamiętam, na pustyni, jest to druga mapa. Tutaj mamy te achievementy, żeby utopić trzech przeciwników, to jest jeszcze niewykonane. To zaliczyliśmy. I zabić przeciwnika z 5 lub więcej kratek. Dobra, z dash puncha. To chyba tego jeszcze też nie mamy. Troszkę sobie pograłem tak poza nagraniami. Mniej więcej się orientuję, jak należałoby tutaj się rozgrywać. Tu mamy ochronić pociąg. Dobra, ochronimy ten pociąg. Bez zbędnego przedłużania rozpoczynamy przygodę. Kanon. Kanonem, żeby odepchnąć, to może tutaj artyleria trochę z tyłu. Postaramy się tak zrobić, żeby oni też atakowali nas, a nie ten pociąg. Rozpoczynamy, zobaczymy, jak to będzie nam szło. Muszę sobie przypomnieć mniej więcej, co oni tutaj na tej mapie potrafili robić. Aha, wszystkie inne weki eksplodują. Dobra. To spróbujemy zrobić tak. Dobra. I kończymy rozgrywkę. On atakuje powietrze, pojawia się dwóch nowych weków, pociąg przejeżdża. Zostały 3 tury. Ten atakuje nas, to dobrze. Ten atakuje budynek, to dobrze. Ten atakuje ten pociąg. Tu będziemy mieli problem z tym pociągiem największy. Tutaj nie chcemy tego robić. Nie podejdziemy tutaj. Spróbujemy zrobić jeszcze... O nie, bo ja tam jestem... Ja tam jestem zastunowany. A spróbuję zresetować turę, zobaczymy. On ma jeden punkt życia, jeżeli ja stąd strzelę. O właśnie. Nie. Okej, super. Opłacało się. Tylko tym stracimy niestety jednego grida. No dobra, trudno. Przynajmniej pociąg przejedzie. O, resist, ale elegancko. Czyli to nam się najbardziej opłacało teraz. Tutaj w nas, tutaj w nas.
Pociąg już przejeżdża. Spróbujemy teraz expa nazbierać jak najwięcej. <laughs> Okej. I super. Coś tam expa zdobyliśmy. Pociąg przejeżdża, kończymy mapę. I elegancko rozpoczynamy kolejną przygodę. Perfekcyjna mapa. Dwie gwiazdki. Te gwiazdki teraz będziemy zbierali jak najwięcej, bo to się najbardziej opłaca. Gridy mamy wszystkie, więc tu nie potrzebujemy. Tu mamy dwie gwiazdki, tu mamy jeszcze Protect the Robotic Lab i ochroń bomby. No, z bombami jest zawsze ciężko, bo nie wystarczy, że zaatakuję tą bombę raz i ta bomba znika. Już to kiedyś próbowałem robić w innej rozgrywce, niestety z tymi bombami jest faktycznie ciężko. To spróbujemy. Dwie gwiazdki są za te bomby. Jest alfa Mech, to jest ciężko go zabić. Teraz tak. Tym możemy przepchnąć. Zobaczymy, jakbyśmy zrobili tak. Dobra. Tutaj zrobimy tak. On ma 2 punkty życia. O, dobra. Pierwsza runda jakoś dobrze zakończona. Zostały 4. Na razie nic nie tracimy. Teraz jest 4 na 3. Już jest teraz przekichany. To są ci plujący, tak? Tu będzie problem. Jeszcze jeden się pojawia. Ten nam niszczy bombę. Ten nam niszczy budynek. Ten nam niszczy armatkę, więc tak. Odsuniemy go, to tu jesteśmy bezpieczni. Ten nam niszczy laboratorium, więc tutaj musimy zareagować koniecznie. Tylko w jaki sposób? Chyba zrobimy tak. O nie, on celował w bombę. Dobra, to i tak nie trafi bomby. No i teraz mamy wybór. Albo stracić jednego grida, albo stracić bombę. To staniemy sobie tutaj.
I zablokujemy ten spawn, żeby jedną turę mniej się pojawiało ich. Że w kolejnej trochę poniszczymy. Tutaj pusto, tutaj pusto. Tutaj traci resist, ale dobrze. Czyli perfekcyjna runda w tym momencie weszła. Perfekcyjna. Dobra, tamten nie żyje. Tutaj jeszcze jest jakoś pół biedy. Tutaj uciekniemy. Tutaj elegancko, dobra. To teraz tak. Wow, pomyślmy, pomyślmy. Tego zabijemy. Mamy level up, elegancko. Tym jak zejdziemy mu z pola, on bije za jeden. To może dostaniemy, ale ochronimy. A czy on podejdzie? Tutaj aż podejdzie. O. Zniszczymy tą bombę. To nie. Tylko po prostu przesuniemy. Czy wszystko jest dobrze? Bomby są chronione. Tutaj wyjdzie dwóch gości. Dobra. Zobaczmy, co się stanie. Poszło. Poszło. Pojawia się jeszcze dwóch. No i teraz będzie najtrudniej. No i jeszcze mają wybuchy. Czyli tego trzeba w pierwszej kolejności zdjąć. <sighs> Teraz tak. Tym dalej nie pójdziemy, nie? Tak, tylko tu możemy. Dobra. O właśnie. Ten nic nam nie zrobi. Ten nam bije tutaj, ale my możemy go przepchnąć spokojnie. Czyli tak, tym przepchniemy tego do góry. Tym przepchniemy tego do dołu. No i dobra. Wszystko ochronione. Jeden strzał. Drugi strzał. I kończymy rozgrywkę.
Ok, wracamy. Miałem chwilowego laga, rozłączyło mi grę. Wtedy zakończyliśmy tą mapkę. Ochroniliśmy te bomby, ochroniliśmy laboratorium. Dostaliśmy wszystko, co chcieliśmy. No i dobra, mamy teraz jedną czy dwie rundy. Jak będą trzy ostatnie mapy, to nam wyłączy, że nie możemy już ich zrobić. To teraz tak, zobaczmy. Gridy mamy wszystkie, to nie musimy tego w sumie robić. Tu mamy jakiś power. Repulse. Science Class Weapon. Dobra, zabierzmy to stąd, bo on jest Brute, to jest Ranged, to jest Prime. Tu mamy jeden punkcik, to dodamy sobie na przykład tutaj, żeby miał więcej życia. Albo latanie. Czy on potrzebuje mieć latanie? Nie, lepiej życie. Dobra. Mamy jeden grid do dodania. O! To byłoby dobre. A tutaj jest ten dash, tylko muszę mieć dwa punkty. Dobra, poczekamy jeszcze w takim razie, poczekamy. Za 3 gwiazdki można kupić jeden ten reaktor, więc potrzebujemy tych dwóch gwiazdek koniecznie. Earth Mover. Zabij 5 przeciwników, dobra. To będzie trudna misja. Ciekawe, czy przez ten Earth Mover mogę przejść. Zobaczymy zaraz. Dobra. Pod się pojawił. Kurde, musimy tam pójść. Ten nic nie robi, ale on ma te wybuchy. Więc koniecznie musimy go zdjąć. Dobra. Będzie chyba prosta akcja. Czy ja zabiję dwóch na raz? Powinienem. Dobra, i nie wybuchł i nie zniszczył tego. Super. Pff, a tym co ja mogę? Czy ja mu zrobiłem to? Nie wiem, czy ja mu zrobiłem to, że on budynków nie może niszczyć. Nie no, nie zrobiłem mu tego, dobra. Oni się tutaj pojawią, będą nam chcieli atakować to miejsce. To trzeba, może cofnijmy jednak. Gdzieś na przykład tutaj. Albo tutaj. No my to musimy chronić. Może jeszcze bliżej podejdę. O. Zakończmy turę. Dobra. Pojawiło się więcej. Atakuje. Atakuje w nas. Dobra. To tutaj łatwo można od tego uniknąć ataku. Jeden ataku będzie miał. Przesuńmy go tutaj. Sobie go zniszczymy. Ten nas zaatakuje. Ona ma 4 życia.
Czy warto? Chyba nie warto. Może go zaatakujemy po prostu. Przydałoby się więcej ataków w tych jednostkach. Naprawdę, po jeden to jest ciężko. Zablokuję sam swojego spawna. O właśnie. Atakuje budynek. Pojawia się trzech. Mamy dwie tury. Jak strzelę, to zniszczę tego poda, nie? Dobra, to lepiej nie. Leży. Po poda nie pójdę, ale tego tak obronimy. Dobra. Kończymy turę. Tak. Kurwa, muszę zrobić 5 przeciwników. Mam jedną turę, żeby go zabić, więc muszę go zabić w tej turze. Na szczęście ma tylko 3 życia, więc bardzo prosta akcja. Jep. Jep. I kończymy turę. No i dobra, zaliczone wszystko. Zobaczymy, co się teraz w podzie trafiło. Wszyscy obronieni, 6 gwiazdek pod. A w podzie mamy, o proszę, jakiegoś Harolda. Odpychanie. Mech move. W sumie słabe. Odblokowaliśmy go w hangarze. Mamy ostatnią mapę do zrobienia, ale teraz tak. Mamy dwa reaktory, więc damy tego dasha. Dobra, i teraz tak. Co to było? Skończ pierwszą mapę. Utop 3 w jednej rundzie, też tego nie zrobiłem. Zabij z 5 lub dalej z dash puncha, dobra. To teraz się na tym skupiamy, żeby to zrobić. Dostań 3, mniej niż 3 grid damage. Ochroń generator. Nie zabijaj tego volatile'a. Zabij 5 przeciwników. Chroń baterię. Lightning storm. W sensie, dobra, spróbujemy to. Lightning. Tutaj postawimy jednostkę, tutaj postawimy i artylerię sobie postawimy tutaj. Dobra. Z 5 lub dalej muszę z tego dash puncha. Zobaczymy. Tutaj walą te pioruny, tak? On w nas. Pojawia się dwóch Veków.
Tutaj zginę, jak ustanę. Aha, dobra. Tutaj też zginę. Kurde. Ale on też zginie, jak tam poleci. Dobra. My się po prostu mu przesuniemy z drogi. Tu dostaniemy w artylerię jednego strzała, ale to nam za jeden, to nie ma problemu. Zobaczmy tą rundę. Bum, bum, bum i bum. Ten leci do wody. Utopił się. Czy nam to zalicza? Tak, zaliczyło. Więc może tutaj zrobimy to. Ten nam atakuje z daleka, ten musi podejść i nam pluje. Ten nam atakuje ten budynek. Dobra. <laughs> Tak go zrobimy. Czekaj, czekaj. Cofnijmy ten ruch. Stracimy budynek. To nie, też tak nie chcę. Tego zabijemy. Nie no, słabo to rozplanowałem. Spróbujmy raz jeszcze. Mam nadzieję, że będę tego żałował. Tu nie mogę stanąć. Więc muszę tutaj. Dobra, to tym ochronię budynek. Tym przesunę tego ziomeczka. A tym się muszę przesunąć o jedno pole. Tak, żeby go odepchnąć po prostu. No to nie mogę atakować w tym smoku. O, tak zrobimy. Dobra. No i kończymy. Łup. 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 I łup. Ten lightning spoko nawet. Dobra. I pojawia się kolejna jednostka. Ten zwykły plujący, dobra. Ten nas atakuje, tamten ginie. Lightning atakuje chyba pierwszy, więc mamy dwóch zabitych. Z automatu, jeżeli Lightning zaatakuje pierwszy. Jeśli zaatakuje pierwszy Vek, no to stracimy dwa budynki, ale dobra, zaufajmy temu, że Lightning atakuje pierwszy. Dobra. Zaufajmy temu, że Lightning atakuje pierwszy.
Dobra, musimy tak zrobić. Najwyżej poczekamy, może będzie resist. Zobaczymy. Lightning, atakujesz pierwszy czy nie? Dobrze. Bardzo dobrze. No tylko ten jeden został. Aj, trudno. Nie obronił się. Została ostatnia runda. Musimy jeszcze jednego zabić. W sumie prosta akcja, bo tak. Ten nam zginie. Ten nam zginie. A tego tylko odsuniemy. Tutaj bym strzelił w ten budynek i go odepchnął w tą burzę, by wszyscy zginęli naraz, abym tym zabił tego, ale niestety nie wziąłem tego pasywa, że budynki atakujemy i nie niszczymy ich. Dobra. Kończymy rundę. Mamy piątego zabitego, mamy szóstego zabitego. No i dobra. Baterie też są uchronione, więc dostaniemy procent do grida. No i super. A nie, odzyskaliśmy po prostu, bo straciliśmy tego grida gdzieś tam przez moment. Dobra. I wracamy rozwalić ostatniego bossa. To jest to, Hornet Leader. Co on potrafi? Całą linię po dwa. O kurde, to będzie trudne. No a ten to jest zwykły, który pluje. Co my tutaj mamy? Dobra, tak, tak i tak. Ciężko z budynkami będzie, bo tutaj źle są ustawione budynki trochę. O właśnie, to jest ten atak. Dobra. On też straci jeden punkt. A jakbym tutaj uderzył, to on go przepchnie. Nie no. A jakbym tutaj stanął.
Stracę i grida. Nie, to lepiej tu, gdzie stałem, tak zrobić. O. Dobra, i liczymy na rezisty. Mamy 15% rezista. Tu za 2. A, i straciliśmy. Szkoda. Nie atakuje? Nie atakuje, no proszę. Jeden zabity. Lider zabity. A tego sobie przesuniemy. Dobra, są daleko od Corporate Tower, więc jak nie strzelą z daleka, to będzie im ciężko go zniszczyć. Tu się coś pojawia, widzę. Mamy tego też puncha? Mamy. A się nadstawiliśmy. Trochę ryzykownie. Ale dobra. Będzie miał jeden punkt życia. Zobaczymy. Ryzykownie. Dobra, to jest ta szarża. To jest ta szarża. To teraz tak. Kim, gdzie mogę coś zniszczyć? Jak tym podjadę tutaj. Tym nie podjadę tak daleko, gdzie bym chciał. Tym muszę mu zejść z drogi. A tamtym muszę jakoś go odepchnąć. Tak byłoby dobrze. A to jest ten, co nie, to jest ten, co atakuje z bliska. Czy dało się to lepiej rozwiązać? Tylko tym strzeliłem i odepchnąłem. No dobra, no stracimy tego grida, no co mogę zrobić? Chyba że spróbujemy zrobić resista. Dobra, nie. Liczymy na resista.
Jest resist! Dobrze! 15% szans, ale się udało. Dostałem jakiegoś achievementa. Dobry Samarytanin, nie wiem nawet za co. 9 gwiazdek. Co my tu mamy? Jakaś naprawa mechów. Aha, że jak naprawię sobie mecha, to naprawię sobie wszystkich naraz. To byłoby dobre. O kurde, to też jest dobre. Daję jeden reset turn. Możemy dwa razy spróbować mapę przejść i jakieś błędy co poprawić. Tutaj dwa... Nie, no bierzemy tą naprawę chyba. Mamy 9 punktów. Leczy wszystkie mechy. To jest dziadostwo. To jest dziadostwo. To jest bardzo dobre. To jest bardzo dobre. Za jedną gwiazdkę. Sprzedamy to. A kupimy to. Dobra, teraz tak. Damy mu tą broń. Tu mamy tego gościa. Dobra, kupujemy 3 reaktory. I teraz tak. Dajemy jemu broń. Teraz co by się najbardziej opłacało? Tutaj damage. Tutaj mamy już dasha, więc na razie mu nie potrzeba nic więcej. Damy temu 2, że miał damage większy. Tu ma heala, tu ma heala, ten nie ma heala. Dobra. I kończymy tą mapę. Kończąc dwie mapy, odblokowaliśmy Pinnacle Robotic. W przyszłej grze. Okej, dobra. Po ukończeniu dwóch map mamy finałową misję. Trudność tej mapy skaluje się z trudnością, z dalszym postępem. O kurde, to jak zaczniemy kolejną mapę, to ta mapa finałowa będzie trudniejsza. Aha, jeżeli ochronimy więcej jednostek, to będziemy mieli wyższy score, ale z kolei nie wiem czy... No dobra. W kolejnym odcinku zastanowimy się, czy idziemy w kolejną mapę, w tę Pinnacle Robotic. A to jest ta mapa. Czy idziemy w tą mapę Frozen, czy idziemy na bossa. Ale to w kolejnym odcinku zobaczymy, tak? Na razie dziękuję za oglądanie, jeśli Wam się podobało. Zapraszam do lajkowania, zostawiania komentarzy, subskrybowania mojego kanału. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i cześć.